Value Finance, zewnętrzny dyrektor finansowy, księgowość i szkolenia dla szybko rosnących firm.
Cześć Olu, dzień dobry.
Cześć Małgosiu, dzień dobry.
Olu, w Value Finance zajmujesz się rekrutacją do części księgowej. Rekrutujesz stanowiska księgowe, kadrowe, asystentów. Chciałabym dzisiaj, żebyśmy porozmawiały trochę więcej o tym temacie, żebyś opowiedziała trochę więcej, jak ten proces się u nas odbywa. Ale może na początek, jakie są te nasze oczekiwania od kandydatów?
Mhm. Tak, Małgosiu, zajmuję się rekrutacją z dużą przyjemnością, bo to zawsze są fajne rozmowy ze wszystkimi osobami, które do nas się zgłaszają. I to, na co zawsze zwracamy uwagę, to to, czy osoby, które się do nas zwracają, też wpisują się w nasze wartości, bo to jest dla nas ważne, żeby nasz zespół też wspólnie razem ze sobą pracował i żeby wszystkim się dobrze pracowało, zwłaszcza że realizujemy tą pracę zdalnie. I stąd te wartości, które są bardzo ważne, to partnerstwo i wzajemna współpraca. Też taką wartością, którą preferujemy, to jest połączenie talentu i kompetencji. My to nazywamy synergią. Ten progres, który łączy i taką nowoczesność, i takie kształtowanie przyszłości, to jest kolejna wartość, którą preferujemy. I zespół księgowy, który razem pracuje, a mówimy o stanowiskach samodzielnej księgowej, księgowej, młodszej księgowej i również osobach, które koordynują pracę, czyli liderami. Ten zespół przede wszystkim współpracując razem dba o swoje wzajemne zaangażowanie i o to, żeby dobrze się ze sobą komunikować. Praca księgowa to praca, która wymaga dużej odpowiedzialności i też takiej świadomości, że my pracujemy ze sobą dla klienta. To jest to partnerstwo, które my podkreślamy i zawsze jak zajrzy się na naszą czy stronę internetową, czy nawet jak się z nami rozmawia w procesie rekrutacji, to to partnerstwo widać. Ale to partnerstwo to jest też jakość, terminowość i bieżące realizowanie tego, co sobie rzeczywiście ustalimy, czyli taka po prostu zwyczajna uczciwość w funkcjonowaniu wzajemnym.
Super. A gdybyś miała tak konkretnie, już bardzo technicznie, jakie są te oczekiwania, jeśli chodzi o kandydatów i o osoby, które chcielibyśmy powitać w zespole?
No to podzielmy te oczekiwania na takie trzy elementy. Pierwsze to są takie techniczne, szczególnie nam zależy na osobach, które znają NOW 365, ponieważ ten program stosujemy i jest bardzo ważne, żeby go znać. Drugi element to jest znajomość nowoczesnej technologii lub też pracy w tych nowoczesnych technologiach lub chęć rozwoju w tym zakresie. Ale przyznam szczerze, że jednym z takich ważniejszych elementów jest na przykład znajomość Excela i pracy w Excelu, pracy online. Kolejną rzeczą i kolejnym takim blokiem to jest ta część kompetencji miękkich, umiejętności współpracy, komunikacji i gotowość do budowania relacji, szczególnie na online. To jest bardzo ważna rzecz. No i jeśli chodzi o taką merytoryczną znajomość wiedzy księgowej, to oczywiście ona jest, jakby to powiedzieć, kluczowa dla naszego działania. Jeśli chodzi o stanowiska samodzielnych księgowych czy księgowych, to ważne jest, żeby rozumieć, że my współpracujemy z klientem. W związku z tym ta księgowość zarządcza i te oczekiwania klienta, żeby dobrze rozumieć księgowość, dobrze rozumieć założenia finansowe, jest dla nas bardzo ważna. W związku z tym też komunikacja językiem prostym, łatwym do zrozumienia dla naszych klientów, no to jest też taki warunek ważny w procesie rekrutacji, na który zwracamy uwagę.
Tak, to rzeczywiście warto to podkreślić, że my mamy pełną świadomość, że najprostsze merytoryczne czynności, a później coraz trudniejsze, będą zastępowane technologią po prostu. Natomiast te umiejętności miękkie, rozmawianie z klientem, rozumienie jego potrzeb i dostosowywanie też komunikacji do klienta, no to będzie zawsze gdzieś tam w gestii człowieka, więc bardzo zwracamy na to uwagę, żeby osoby miały te kompetencje albo też żeby mocno chciały, tak jak powiedziałaś, mocno chciały się rozwijać w tym obszarze. No dobra, no to jak już wiemy, kto u nas dobrze będzie się czuł, no to jak wygląda ten proces rekrutacyjny w firmie zdalnej?
Przede wszystkim jest realizowany zdalnie. Dzwonimy do kandydatów, którzy do nas się zgłoszą na podstawie ogłoszeń, które publikujemy. Też pewnie o tym jeszcze porozmawiamy gdzie. Następnie umawiamy się na krótką rozmowę telefoniczną, gdzie my jako ten zespół personalny opowiadamy o Value Finance, ale też jednocześnie podpytujemy o motywację, o tą chęć pracy w księgowości, w różnych obszarach księgowości, o chęć rozwoju. Również pytamy o to, jak jakie są umiejętności komunikacyjne, czy właśnie te technologiczne. Następnie te osoby, które znają ten system Enova 365, prosimy je o realizację takiego case'u, który mamy wewnętrznie zrobiony. I po realizacji tego case'u umawiamy się na spotkanie już wspólnie też z liderką danego procesu, do którego rekrutujemy na stanowisko i wspólnie rozmawiamy. I to już jest szersza rozmowa, dłuższa, taka bardzo partnerska, ponieważ zależy nam na tym, żeby osoby, które z nami pracują, miały poczucie, że wiedzą, gdzie chcą przyjść i z drugiej strony my też chcemy jak najwięcej o tych osobach wiedzieć, zanim zdecydujemy się na współpracę. Tam też padają pytania merytoryczne dotyczące księgowości, ale również są to pytania takie standardowe o motywację, zaangażowanie i plany rozwojowe, bo ten rozwój też jest u nas bardzo ważny. Właściwie od samego początku stawiamy również na to, żeby każdy miał dostęp do platform szkoleniowych i żeby się szkolił, więc o chęć rozwoju też pytamy. No i cóż, jeżeli jesteśmy już po tym procesie, to podejmujemy decyzję, składamy ofertę współpracy i dogadujemy szczegóły i datę przyjścia.
Super. W takim razie, gdzie można znaleźć te nasze ogłoszenia?
Przede wszystkim na naszej stronie www.valuefinance.pl. Tam jest bardzo dużo informacji, jest dużo nagrań, więc na pewno każdy znajdzie tam wiele elementów, którymi jest zainteresowany. Oczywiście standardowo korzystamy z pracuj.pl, z praca.pl, z Rocket Jobs, nowlaw.pl oraz OLX. I tam nasze ogłoszenia na stanowisko samodzielnej księgowej, księgowej, młodszej księgowej lub samodzielnego księgowego, księgowego i młodszego księgowego można znaleźć.
Super, no to pozostaje nam zaprosić do aplikowania i do rozmowy o tym, co dla nas jest ważne i kogo chcielibyśmy w naszym zespole gościć i być może kandydatom, którzy do nas się zgłoszą, będzie po drodze z naszymi wartościami, więc serdecznie zapraszamy.
Tak, zapraszamy serdecznie. Zawsze można też do nas napisać. Na pewno się odezwiemy.
Super. Dziękuję Ci, Olu.
Dziękuję bardzo.
Value Finance, zewnętrzny dyrektor finansowy, księgowość i szkolenia dla szybko rosnących firm.